Witam ponownie, dzieciaczki. Tym razem przeczytam Wam wierszyk pana Juliana Tuwima Lokomotywa. Posłuchajcie, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Jeśli nie znacie tego słowa, nie wiecie, co to jest lokomotywa, porozmawiajcie z rodzicami na ten temat. Co to jest lokomotywa? Wyjaśnię Wam, ponieważ w obecnych czasach może to słowo nie jest tak często używane, dlatego że obecnie pociąg to nie lokomotywa, która ciągnie wagony. Możecie zobaczyć też lokomotywę w muzeach. Między innymi w Łodzi jest takie muzeum, gdzie można zobaczyć lokomotywy te, to są takie maszyny, takie pojazdy ogromne, które ciągnęły pociągi w dawnych czasach. Porozmawiajcie z rodzicami na ten temat. I możecie też odwiedzić muzea, gdzie się znajdują takie lokomotywy. Zapraszam do słuchania bajeczki. Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwie sapie, już ledwie zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata, och, jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paczki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwigną. Taki to ciężar.
Nagle gwizd, nagle świst, para puch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce, i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd, na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka, i stuka to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to. Gładko tak, lekko tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to? Jakże to? Czemu tak gna? A co to, to, co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, to, to, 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 tak, to, to. Taka lokomotywa, dzieciaczki, tak pędzi i gna, że niewiarygodne. I teraz zobaczcie, to jest ilustracja. Tutaj na tej ilustracji, na tym obrazku nie widać tak dobrze, jaka to potężna maszyna, ale zapewniam Was, lokomotywy są bardzo, bardzo ogromne, duże i ciężkie. I warto to zobaczyć. W muzeum w Łodzi możecie zobaczyć. Wejdźcie sobie w internet też, poszukajcie, wpiszcie sobie lokomotywa, być może zobaczycie też na obrazku. A w muzeum możecie zobaczyć w rzeczywistości, jakie to były potężne, potężne maszyny, które ciągnęły mnóstwo, mnóstwo Pełnionych wagonów, w których byli ludzie, były też zwierzęta, przeróżne, przeróżne rzeczy, o których teraz na podstawie właśnie tego wierszyka porozmawiajcie sobie z dziećmi, dzieci z rodzicami. Co było w pierwszym wagonie, co było w drugim wagonie, trzecim, czwartym, piątym i tak dalej. I ile tych wagonów było? Piękny wierszyk, prawda? Zapraszam Was do słuchania czytanych przeze mnie wierszyków, bajeczek. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Bawcie się dobrze i nie zapominajcie, poproście rodziców, żeby jak mogą, jak się podobało, podniosło łapkę. Każdy z Was łapkę w górę. Dziękuję Wam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego Wam życzę i zapraszam na mój kanał.